Doczekaliście się pierwszego w historii mojego kanału poważnego top pięć.
Le Boule. Gong.
Doniczkowe intro. Bądźcie pozdrowieni, kochani, dzisiaj robimy ten jakże oklepany system oceniania postaci w postaci top pięć, gdzie pozycji będzie sześć, ponieważ jeszcze jedno wyróżnienie, ale zacznijmy.
O tak! Nareszcie będę trenerem!
Na miejsce piąte wybrałem księcia Karola, no i zapytać się pewnie dlaczego, co nie?
Hmm? O! Tak! Właśnie taki był mój plan.
Otóż mimo swojego komizmu jest chyba taką najbardziej barwną postacią, jeśli chodzi o trenerów Chrono Stone i zdecydowanie to jest osoba, którą może zapamiętać, jednakże na pewno pod względem metod i wychowania swojej drużyny będą lepsi. No i jeszcze w tej topce należy pamiętać o Areoli i zdecydowanie na pozycji czwartej wmieszczę Zaokinuna. Zokinun? Shaolin? Jak, jak się czytało jego imię?
美人清の生めかしい唇の接近に少年の中の何かが弾け飛ぼうとしている。しかしそれ以上は、その一線は一歩たりとも越えてはならないのだ。
W każdym bądź razie mimo swoich niekonwencjonalnych dość metod był naprawdę wspaniałym człowiekiem i potrafił ze swoich drużyn wyłuskać naprawdę sto procent. Uwierzcie mi, że gdy się go oglądało, jego umiejętności trenerskie odrzucały swoją siłę eksplozji aż pod warzywniak.
Siła eksplozji odrzuciła mnie aż pod warzywniak.
Obiecałem wam, że będzie tutaj wyróżnienie i otrzymuje je trener Maritimes Memorial ze względu na swój komizm, poczucie rytmiczne i oczywiście jego umiejętność strasznego zachlania.
Strasznie wczoraj zachlałem.
Ale tak na poważnie to był świetny trener, naprawdę nie wiem, o co chodzi hejterom.
Paliłem blanty do piątej rano. Film mi się urwał, jak leżałem.
W miejsce trzecie chciałem wmieścić trenerkę Linę Schiller, ponieważ to była osoba, która dość nieźle uczyła się od właśnie swoich zawodników, a przed tym niestety, choć miała jakieś pojęcie, to równie dobrze można powiedzieć, że nie wiedziała, jak im zaufać oraz jak podbudować dobrze tą drużynę, a jej metody były choć trochę podobne pod ryzykowanie trenera Travisa, to nadal myślę, że były to mniejsze ryzyka, a także to były naprawdę sprawdzone działania i zamierzone sprawy. Na miejsce drugie nie mogłem wmieścić nikogo innego jak Seymoura Hillmana. Dlaczego się mnie zapytacie? Otóż potrafił bardzo dobrze wzbudzić zaufanie swojej drużyny, potrafił bardzo dobrze ją przygotować oraz był, można powiedzieć, dość pomimo swojej statyczności bardzo sympatycznym człowiekiem i pomimo tego nawet, że już w pewnym momencie nie był tym trenerem, to czuć nadal było, że trochę macza palce jednak w te wszystkie drużyny, na przykład drugiego Raimona czy Inazumę Japan. Zdecydowanie jest to jedna z bardzo fajnych atrybutów, które dała nam Inazuma. A na pozycję pierwszą nie mogłem dać nikogo innego jak magnum opus całej klasycznej pierwszej Inazumy Eleven, jakim jest oczywiście Ray Dark. No i nie zrozumcie mnie źle, ale pomimo swoich nieczystych zagrywek oraz tego, jaką był postacią, W funkcji trenera Orfeusza przeszedł on naprawdę przewspaniałą przemianę, na której nie raz, nie dwa, ale wiele razy dość nieźle mogłem się wzruszyć i tak faktycznie było. To zdecydowanie jakaś umiejętność, którą Akihiro Hino nas zaszczycił, tworząc właśnie tą Inazumę. Nie ukrywam, że mimo tego, kim był wcześniej, naprawdę zasłużył na odkupienie.